Widzowie, oto lista aktywnych fanów oraz trwa konkurs na Robuxy. Trzech najbardziej aktywnych fanów wygrywa po czterysta Robuxów. Aby być aktywnym fanem, musisz oglądać każdy film do końca, ładnie komentować, lajkować i podbijać film. Wybiorę również parę osób z komentarzy, które napiszą najlepszy komentarz. Wyniki konkursu dziewiątego grudnia. Pewnego dnia Michał i jego grupka grają w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie.
Dawid, idź pozbierać trochę drewna, bo nam brakuje.
Kurczę, czemu ja ciągle muszę zbierać wszystkie zasoby? Sama sobie nie możesz pójść po te drewno?
Ja teraz robię ważniejszą rzecz.
Jeju, dobra, przestańcie się kłócić. Ja mogę pójść po te drewno, jak się macie o to spinać.
Moja kochana dziewczyna. Jak zawsze mądra i inteligentna. Ja pójdę po te drewno, kochanie.
Nagle ktoś dołącza do gry.
Siemaneczko mordeczki.
Co jest grane do szczura?
O w mordę psa, Lilia, to ty.
We własnej osobie, Skibidi. I cześć, kochanie moje.
Kochanie moje, że co? Kochanie? Dlaczego ona tak do ciebie powiedziała? O co tu chodzi? Kim ona w ogóle jest? Czemu ją znasz? Możesz mi to wyjaśnić?
Ej, dlaczego ty mówisz kochanie do Michała, skoro to jest mój chłopak? Powaliło ci się coś?
Je, nie, nie, nie. Teraz to Róża jest moją dziewczyną.
Przepraszam, że co? Co ty wygadujesz?
Laska, nie byłaś online przez ostatnie trzy lata, trochę się tutaj pozmieniało.
Aha, to fajnie mnie kochał Michał, skoro nawet nie mógł na mnie poczekać. Przecież wam mówiłam, dlaczego odchodzę na tak długo, już o tym zapomnieliście.
Ja nie pamiętam, żebyś cokolwiek mówiła, po prostu zniknęłaś bez słowa na trzy lata i tyle.
Mówiłam wam, że muszę popracować nad moim zdrowiem psychicznym, oprócz tego miałam bardzo dużo obowiązków. Przechodziłam przez straszne stany, nie mogłam jeść ani spać.
O no dobra, niech będzie. Możesz z nami grać w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, jeśli chcesz.
To może na początku się wszyscy przedstawimy. Lilia nie zna Róży ani Dawida.
Dobra, to ja zacznę. Może zrobimy od razu face reveal?
Wszyscy powiedzieli tak.
To ja mam na imię Róża, mam siedemnaście lat i spotykam się z Michałem. A to moja fotka.
Większość powiedziała, że ładna.
Dobra, to ja jestem Dawid, mam też siedemnaście lat i nie spotykam się z nikim, jestem samotny jak szczur. A no i właśnie, łapcie moją fotkę.
Wszyscy powiedzieli, że przysto.
Ja jestem Lilia, mam osiemnaście lat i przed chwilą odkryłam to, że jestem singielką. Ale myślę, że ktoś zaraz tego pożałuje, bo spójrzcie tylko na moją twarz.
Wow, ale ty jesteś śliczna! Nie wiedziałem, że takie piękne dziewczyny grają w Robloxa. A tym bardziej w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie iks de.
Dobra, nie słodź już tak. Mnie pewnie wszyscy znacie, ale dla zasady. Jestem Michał, lat osiemnaście, to mój pysk. A mój status związku to skomplikowane. Są dwie dziewczyny, które próbują o mnie walczyć, hehe.
Wiesz co, ten pysk to lepiej zamknij. Nikt o ciebie już nie walczy, a na pewno nie ja. Wyglądasz, jakbyś śmierdział tak T B H.
Okej, to było nawet mocne. Ale teraz ja, ja jestem Kasia i mam siedemnaście lat, podobnie jak wy co po niektórzy. Jestem singielką, ale zwarta i gotowa i otwarta na jakieś miłosne przygody z kibidi hehe.
Dobra, to co gramy w te dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie? Powiedzcie mi, co mam robić.
Laska, nie wiem, czy ty nie potrafisz liczyć, ale jest nas pięć, a w drużynie mogą być cztery osoby. Jednym słowem, wywalaj iks de. A wy mordeczki olejcie tą nieudacznicę i dawajcie gramy.
Wybacz, Lilia, ale kocham moją nową dziewczynę znacznie mocniej niż kochałem ciebie, także będę się jej słuchać jak posłuszny piesek.
Ale ta głupia i pusta małpa jest taką oszustką, ona na pewno cię nie kocha.
Wal się. Dobra, my już idziemy grać. Czekamy, aż dołączycie Dawid i Kasia.
Róża i Michał poszli grać w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie.
Lilia, oni mają trochę racji. Wbijasz tu po trzech latach jakby nigdy nic, a się rządzisz jak nie wiem kto, to strasznie irytujące.
I co to niby moja wina, że wszyscy mieliście mnie gdzieś i o mnie zapomnieliście?
A dobra, gadaj se do ściany.
Kasia dołącza do dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie.
Dlaczego wciąż tu jesteś?
Ponieważ jesteś zabawna i śliczna w sumie, hihi.
Ha, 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 bardzo śmieszne. To co, nie idziesz z nimi grać, czy jak?
Z jednej strony chcę grać, bo to mega wyhajpowana gierka i już nie mogłem się doczekać, żeby dziś popykać. Ale z drugiej strony coś mi w głębi serca mówi, żebym tu z tobą został na grupce.
Bardzo interesujące, ale lepiej już idź do nich.
Oj, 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 widzę, że jesteś upartą osóbką z kibidi, ha, ha, ha.
No w sumie racja, jestem X D. Myśli, co jest grane? Dlaczego ten chłopak ma takie śliczne oczka i tak ładnie się śmieje? Myśli. Albo mi się coś w głowie przewraca, albo on jest bardzo atrakcyjny.
A tak w ogóle mam pytanko do ciebie. Czy ty na serio byłaś offline trzy lata, ani razu nie grałaś w Robloxa przez ten czas?
Hmm? A no tak, tak, byłam offline, na serio. A co?
Czyli rozumiem, że już wszystko u ciebie w porządku, skoro wróciłaś?
Tak, odkąd w moim życiu prywatnym zaczęło się jako tako układać, to znalazłam czas, aby tutaj wrócić.
Ej, no to świetnie! Powiem ci, że mimo tego, że dopiero się poznaliśmy, to czuję się, jakbyśmy byli najlepszymi przyjaciółmi już od dawna.
W sumie mam podobne odczucie, haha.
Godzinę później.
O w mordkę jeża, ale było przecudownie, bawiłam się kozacko.
Ja tak samo. Było fantastycznie. A ty, Dawid? Czemu finalnie do nas nie dołączyłeś?
Bo mi się nie chciało po prostu...
iks de? Co za nudziarz, haha. Nie mogę w to uwierzyć, że jesteś moim bratem. Totalne przeciwieństwo.
Dobra, dobra, nie spultaj się w gadki i bądź wreszcie miła dla Lili, ona jest fajna.
Y? Dlaczego? Po co mam być dla niej miła i czemu ty o to prosisz? Lol? Przecież dopiero co ją poznałeś, dopiero się przekonasz, jaki to jest szczur śmierdzący.
No ale ty też ją, Róża, dopiero poznałaś, także skąd możesz wiedzieć, jaka ona jest? Ale co fakt, to fakt, mega irytujące jest to, że nie było jej trzy lata, a nagle wraca i zachowuje się jak gdyby nigdy nic.
Mimo że dopiero dziś ją poznałem, to czuję, że to właściwe miejsce dla niej. Coś do niej poczułem.
Kasia i Michał, mam pytanie, czemu na nią nie mogliście po prostu poczekać? Jesteście nielojalni? Mnie też byście olali, jakbym musiał zniknąć z jakichś poważnych przyczyn?
Stary, co ty wygadujesz, co ty czujesz? Chyba bekoński smród. Poza tym, dlaczego powinniśmy na kogokolwiek czekać grzecznie przez trzy lata? Przecież to szmat czasu.
Stary, jesteś jakiś odklejony? Sam jej to obiecałeś, że będziesz przy niej na zawsze.
Czy ty serio myślisz, że obietnice w takim wieku coś znaczą? Widać, że jeszcze nie dorosłeś. To było trzy lata temu i on jej tak gadał, gdy był jeszcze szczeniakiem.
Nagle Lilia dołącza.
Co ty gadasz? Że obietnice są dziecinne, ty odklejona jakaś?
O nie, znowu przyszła drama queen robić dramę, ja nie mogę.
Weź się ode mnie odczep, bo nawet nie mówię do ciebie. I wcale nie jestem jakąś dramiarą, tylko po prostu jestem szczera.
Nie widzisz, jaki zamęt wprowadziłaś na naszą grupkę, odkąd tu wbiłaś z powrotem? Nie jest ci za to wstyd?
Nie jest mi ani trochę wstyd. Jestem w pełni świadoma tego, co robię i co mówię. Ty się boisz spojrzeć prawdzie w twarz. Jesteś fałszywa.
Czyli jednym słowem, wszyscy dla ciebie jesteśmy fałszywi, tak?
Dokładnie tak. Ale dalej tu zostanę, tylko po to, aby patrzeć na to, jak się nade mną znęcacie. Nawet mnie to bawi, także zostanę tu dla kontentu.
Nigdy nie poznałem tak głupiej i irytującej laski, serio.
Laska. Znikłaś na trzy lata i wracasz gadać nam takie kocopoły? Weź się puknij w czoło i będzie ci wesoło.
Sami tworzycie z tego problem, co wam to przeszkadzało, że mnie było.
A weź się już zamknij, nie chce mi się z tobą gadać, nawet mam wywalone w to, co gadasz już.
Ja też mam to gdzieś, co ty do mnie mówisz, fałszywa żmijo.
Lilia, czy możesz być już w końcu nautkanej? Wszystkich tutaj wnerwiasz. Pewnie dlatego twoje życie jest takie do bani, bo jesteś nieznośna i nikt z tobą nie może wytrzymać. Wszyscy wiemy, że twoja mama, no, i że masz ciężko, ale ty tylko w kółko o tym samym i tylko się żalisz i żalisz. I gadasz o tym, jak bardzo tęsknisz za mamą. I za kotem, i za całym tym wszystkim. Po prostu weź się z tym pogódź, że już tego nie masz i daj spokój. E.
Wow.
Ojejciu Lilia, czy on właśnie skrzywdził twoje uczucia? To takie żałosne, że nigdy nie będziesz ani w połowie taka jak ja.
Lilia opuszcza grupkę.
Czy ty upadłeś na łeb, Michał? I ty też, Róża, ty to już w ogóle. Jak możecie ją wyśmiewać za takie rzeczy? Przecież ona nie miała na to wpływu, że jej mama odeszła. Jesteście podli. Ciekawe, jak wy byście się zachowywali po utracie rodziców.
Jeju, no weź się już tym tak nie przejmuj.
Wy jesteście psychiczni. Jak można być takim człowiekiem?
Dawid opuszcza grupkę.
Co za bambik z baskatem iks de.
No ale w sumie ma trochę racji. Chyba trochę to zaszło za daleko, przesadziliście z tym, co powiedzieliście. Ja bym tak nie mogła, miałabym to na sumieniu.
Nie, ona jest strasznie irytująca i trzeba było ją jakoś skutecznie odstraszyć.
No i bardzo dobrze myślisz, kochanie. W pierwszej kolejności myśli się o sobie i o swojej drugiej połówce.
Nie, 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 wy odwaliliście totalną kaszanę. Jak można się śmiać z tego, że ktoś stracił matkę? A ty, Róża, jeszcze się naśmiewasz z fryzury twojego brata, to chore.
Przesadzasz, jak zwykle przesadzasz. Rozum, że Dawid i Lilia są po prostu w błędzie.
Tobie przecież też działają na nerwy, prawda?
No tak, ale wiesz, to nie powód, by ich cisnąć po rodzinie.
No dobra, to już tak nie będę, ale niczym się już nie przejmuj i gramy.
Poszli grać w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. W tym samym czasie Dawid dzwoni do Lili.
Odbierz, odbierz, odbierz.
Tak, Dawidku?
Wszystko u ciebie oki, Lilko? Oni zachowali się jak jakieś odklejeńce, nawet nie bierz tego do siebie.
Nie, nic nie jest w porządku. Dlaczego posunęli się tak daleko? Jak oni mogli powiedzieć to o mojej mamie? Nienawidzę ich! Po prostu nie wierzę, że Michał mógł coś takiego powiedzieć. I jeszcze Róża to podłapała. Masakra.
Tak, zgodzę się z tobą, że to było okropne, tragiczne zachowanie. Tak mi przykro z powodu twojej mamy i twojego kota. Ale masz tatę, tak?
Tak, ale tata dużo pracuje i głównie babcia się mną zajmuje.
Czaję, może spędź z nią trochę czasu i poczujesz się lepiej. Emocje miną i będziemy mogli wspólnie pograć w dziewięćdziesiątą dziewiątą nocy.
Powiem ci, że tak szczerze to totalnie nie chce mi się już wracać na tą grupkę, ale chciałabym im jeszcze coś powiedzieć na koniec.
Kurczę, Lilka, jesteś tego pewna?
Tak, jestem tego pewna, chcę to zrobić. Idę na chwilę na Z W i wracam za kilka minut. A i dziękuję ci bardzo, że się mną zainteresowałeś, kochany.
Cała przyjemność po mojej stronie. Kocham cię.
Co? Myśli? Czy ja dobrze słyszę? On chyba żartuje, prawda? Myśli, tak, tak, to na pewno żart. Czy możesz proszę powtórzyć, bo nie dosłyszałam?
Kocham cię, Lilio.
Lilia opuszcza grupkę.
E, no co jest?
O, siemanko Dawid.
Elo.
Siemanko Dawid? Kasia, nie bądź dla niego taka miła. Znowu przesadzasz. On zadaje się z tym paszczurem i dosłownie staje się fałszywy, odwraca się od nas. Nie widzisz tego?
Odwracam się od takich popaprańców jak wy, czyli ludzi, którzy śmieją się z czyjegoś nieszczęścia.
No i co w tym złego? Jakiś problem? I czemu ty jesteś taki mięciutki w stosunku do mojej ex?
Lilia dołącza do grupki.
Zamknij teraz mordę, Michał. Fajnie było się śmiać z odejścia mojej mamy i kota? To dlatego żadna laska na ciebie nie leci, Michał. Masz tylko przy sobie tą brzydką różę, która tobą rządzi, i głupiutką Kaśkę, która zawsze staje po twojej stronie.
Że co proszę, brzydką?
Tak, brzydką i stuldziu.
Przestań się tak odzywać do mojej dziewczyny!
Ja nie mam jej już nic do powiedzenia. Kończę tą rozmowę.
Co jest z tobą nie tak, Kasia? Nie mów, że będziesz taka mięciutka dla dziewczyny, która zostawiła cię jak szczura na trzy lata.
Uważam po prostu, że nie powinniście jej już obrażać po tym, co jej wcześniej powiedzieliście. Trzeba znać granice, a wy już je dawno przekroczyliście.
Ale ty jesteś żałosna, Kasia. Stajesz po jej stronie jak zwykła zdrajczyni.
Weź, wywalaj stąd, Kasia, albo cię wyrzucę zaraz na zbity pysk.
Co jest z tobą nie tak, Michał? Jak ty możesz się tak odzywać do dziewczyny? Poza tym wiesz, że Kasia jest wrażliwa, palnięty jesteś? Wszystko w porządku, Kasiu?
Chyba tak.
Wylane w to. Mój chłopak miał rację, może wtedy byś się czegoś nauczyła.
Róża, stop. Zaczyna robić się dziwnie i to ty przesadzasz ciągle. Jak możesz stawać po stronie gościa, który traktuje dziewczyny jak jakiś śmietnik?
A bo taki mam kaprys.
Laska, weź w końcu wyznaj, dlaczego ty tak odwalasz. No to nie jest normalne. W czym jest punkt?
Ech, no dobra, no po prostu cię nienawidzę.
Jesteś byłą Michała i to już jest wystarczający powód, żeby cię nienawidzić. Wykorzystam każdą sytuację, aby obrócić ją przeciwko tobie, serio.
Ale ja nawet się z nim nie całowałam za związku. Zostawiłam go na trzy lata i miałam ku temu powody.
Ale uwzględnij to, że on nawet na ciebie nie czekał.
Przyrzekał jak pies na wszystko, że będzie na mnie czekać te trzy lata temu. To, że tak powiedział, a tego nie zrobił, świadczy tylko o tym, że nie jest godny zachowania i że źle traktuje dziewczyny. Myślisz, że jesteś w stanie z taką osobą być w związku? Nie boisz się tego, że ciebie potraktuje tak samo albo gorzej? Ale i tak mam to gdzieś. Jesteście zakłamani, odchodzę stąd.
No i dobrze, idź sobie i nawet nikt cię nie będzie zatrzymywać.
Możesz chociaż na chwilę się zamknąć, jak już i tak wychodzę, ty szczurze parszywy? Zanim wyjdę, chcę tylko powiedzieć, że nie macie szczurowatego prawa na to, żeby gadać cokolwiek o mojej mamie i o moim kocie. Jesteście przegrańcami losu, żałosnymi ludźmi, żegnam.
Lilia opuszcza grupkę.
Co za okropna żmija, ropucha.
Dobra, po prostu o niej zapomnijmy i wbijajmy albo na dziewięćdziesiąt dziewięć nocy, albo na Steal a Brainrot. Co wolicie?
Nie ma mowy.
O co ci znowu chodzi, jak nie ma mowy?
Mówię, że nie ma mowy, bo nie ma mowy na to, że będę grał i spędzał czas z tak okropnymi ludźmi jak wy. Opuszczam tą grupkę. Ta grupka to toksyczna kupa, w którą nie będę wchodził.
Dawid opuszcza grupkę.
Ja nie mogę, co za wrażliwy chłopczyk iks de. Co jest z nim nie tak?
No mega mięciutki szczurek.
Dobra, dawajcie gramy w Steal a Brainrot bez tych odklejeńców głupich.
Yy, czekaj, muszę jeszcze coś powiedzieć. Też opuszczam tą grupkę.
Nie no, ty chyba sobie żartujesz. Wiesz, Kaśka, że ja wiem, gdzie ty mieszkasz? Chcesz ze mną zadzierać? Zostajesz na tej grupce i mam to gdzieś, czy ty tego chcesz, czy nie. I ani mi się waż wychodzić, bo zobaczysz, co zrobię.
Czekaj, że co?
To, co słyszysz, i ja sobie nie żartuję.
Kochanie, czy to nie jest tak, że możesz za to pójść do więzienia? Chyba troszkę przesadzasz.
Mam to gdzieś.
Proszę, daj mi odejść po prostu. Nie chcę wam nic zrobić i nie będę was obgadywać.
Właśnie będziesz i masz tu zostać, ty żmijo paskudna.
Kasia się popłakała i ucieka z grupki.
No i ma u mnie przewalone.
W tym samym czasie u Lilki i Dawida.
Ej, Lilko, wszystko u ciebie w porządku?
Tak, wszystko gra. Dziękuję. Ty też opuściłeś tą grupkę.
Tak, opuściłem raz na zawsze. Nie chcę mieć nic wspólnego z tymi psycholami.
Dokładnie, ja też. A Kasia z nimi została?
Właśnie widzę, że jest w lobby, dodam ją tutaj.
Dawid dodał Kasię do grupki.
Siemaneczko Kasiu, też ich opuściłaś?
Tak i tak w ogóle to przepraszam cię, Lilia. Zachowywałam się jak nie ja, próbowałam udawać taką paniusię. Wybaczysz mi? Proszę.
Myśli, kurczę, nie wiem, czy powinnam jej wybaczać. No niech będzie, wybaczę ci.
Ja też mam do ciebie sprawę, Lilia.
Tak?
Będziesz moją dziewczyną? Tak bardzo cię pokochałem. Nigdy nie obrócę się przeciwko tobie.
Myśli, kurczę widzowie, w sumie Dawid był dla mnie zawsze dobry i zawsze stał po mojej stronie. Myśli, chcecie, żebym z nim była i mam mu dać buziaka? Jeśli tak, to zostawcie teraz łapkę w górę i napiszcie w komentarzu serduszko.
Myśli, zostawcie lajka. No szybko, bo zaraz się rozmyślę. A i pamiętajcie, że będę serduszkowała wasze komentarze. Dobra, widzę, że dużo osób zostawiło lajka, także zgodzę się i dam mu buziaka.
Ej, ale na co się zgodzisz? Z kim ty gadasz?
No właśnie.
A wiecie co, bo tak pomyślałam, że moja historia będzie dobrym materiałem na historyjkę Roblox.
Historyjki Roblox? To ten super kanał? Subuję go!
Ja też.
Dobrze, Dawidku, tak więc aby fabuła fabułowała, zostaję twoją dziewczyną.
Dawid i Lilka zaczynają się całować.
Ale słodki happy end.
Koniec! Jeśli dotarliście do końca, napiszcie komentarz koniec i zostawcie łapkę w górę. Wtedy macie większą szansę na wygraną Robuxów.